Inforiders.pl. Łączymy społeczności motocyklowe.
Tegoroczne spotkanie u Elevenów to poza bardzo głośną, huczną i fajną imprezą również bardzo ciekawy pomysł i pewnego rodzaju misja, więc dzisiaj tego wieczoru króluje klimat Pin-Up Girls. Klimat, który rozpoczął się w Ameryce w latach 40. i 50. XX wieku. Dziewczyny były uśmiechnięte, bardzo ładnie pomalowane, miały głównie sztuczne rzęsy, mocno podkręcone, miały... Cześć, możesz.
Mogę coś powiedzieć? Cześć, witam ciebie serdecznie, tutaj Boba z tej strony. Wiesz, DW Moto Czwartki, kłaniam ci się serdecznie.
Cześć. My tobie również. Jak się bawisz?
Ja jak zawsze tutaj, chociaż drugi raz, ale zawsze fajnie.
To bardzo się cieszę, ale jest coś takiego, że się tu chce przyjeżdżać, prawda?
Ej, powiem ci, że bardzo, bardzo, bardzo.
To zarąbiście. To miłej zabawy życzymy.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki i przechodzimy tam do tych pań, które pomagają przybyłym tutaj dziewczętom przeistoczyć się właśnie w takie pinapki. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Czy możemy liczyć? My może nie, ale panie, na co mogą liczyć? Na jakiego rodzaju pomoc, żeby wystylizować się na taką klasyczną pinapkę z tamtych lat? A wiemy, że tą najklasyczniejszą była Marilyn Monroe.
Każda z pań może dzisiaj liczyć na poprawki makijażowe, które upodobnią ją do pań z tamtych lat, czyli mocne oko, ciemna kreska, piękne, czerwone, soczyste usta. Także zapraszamy wszystkie panie.
Dokładnie, widzicie, nawet jeżeli ktoś się nie przygotował tutaj, dzięki pomocy profesjonalistek można ten look Marilyn Monroe sobie dzisiaj zafundować.
Dokładnie. Firma Mary Kay służy paniom pomocą i wsparciem, jeżeli chodzi o makijaż i pielęgnację. Zapraszamy.
Dziękujemy pięknie, ale to nie wszystko, moi drodzy. Klimat Pin-Up Girl to nie tylko ten właśnie piękny makijaż, o którym mówiła przed chwilą moja rozmówczyni, czyli mocna kreska, przypomnijmy, wyzywające czerwone usta, róż na policzkach, no i dużo uśmiechu, ale to też fryzury. Fryzury w tamtych latach, których głównie dominowały loki. Loki różnej maści i to było tak naprawdę najważniejsze. Tutaj również o tym pomyślano, przegrupujemy się troszeczkę w tą stronę i postaramy się podejść bliżej, żeby zobaczyć, jak wygląda to stanowisko i jak wygląda tutaj tak naprawdę pomoc dziewczynom, które już z makijażem się uporały, a teraz czas na fryzurę. Dziś rozumiem w modzie fryzury typu pin-up, czyli loki, loki, loki.
Oczywiście loki, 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 wysoko góra i lok na loku.
No to pięknie, dużo dziewczyn korzysta z waszej pomocy?
Dużo, bardzo dużo. Ze 20 uczesałyśmy już dzisiaj, także
A zdarzało wam się poprawić takie, które chciały same, ale no niestety?
oczywiście, oczywiście właśnie poprawiamy. <laughs> Także
No to fantastycznie, czyli mówiąc krótko, każda z pań dzięki wam może zostać królową taką, jak była wtedy Marilyn Monroe.
No oczywiście, jak najbardziej.
A więc dzisiaj, tak?
Ja już się czuję piękna, jak Marilyn Monroe, nawet lepiej.
I nie będziemy zaprzeczać. Także mamy fryzury, mamy makijaże, no i oczywiście kreacje, zupełnie inny świat, rozkoszowane sukienki, często skąpe stroje. Pin-up, czyli z angielskiego powiesić, przypiąć. W tamtych latach mężczyźni wieszali sobie właśnie takie piękne, uśmiechnięte, ładnie wyglądające panie na ścianach i na nie po prostu patrzyli. Tak było właśnie tyle, tyle lat temu, a więc mówię w latach 40. i 50. Ale czas, moi drodzy, stanął w miejscu, a właściwie cofnął się. Właśnie dzisiaj tutaj na spotkaniu Elevenów powracają klimaty Pin-Up Girl i sami możecie podziwiać i zobaczyć to wszystko. Wiele lat temu 11 chłopaków zjednoczyła wielka miłość do motocykli Harley-Davidson i powstał klub Harley-Davidson Eleven, właśnie klub, który zaprosił nas na tą wspaniałą imprezę. Jesteśmy we Wrocławiu, to nie tylko zakończenie sezonu, ale także wielka feta, taka podsumowująca właściwie wszystko to, co wydarzyło się w ostatnim sezonie motocyklowym. Świat jest mały, a z Elevenami <laughs> jeszcze mniejszy i wszędzie pełno jest znajomych. Właśnie w taki sposób spotkaliśmy Roberta, witaj.
Cześć. Siema.
Robert to nie byle kto. Słuchajcie, na każdym zlocie jest tak, że ten uczestnik, który przyjedzie z jak najdalszego zakątka, nie tylko kraju, ale i całej Europy i świata, dostaje w prezencie poza paliwem, no, kastę czegoś wyskokowego i ogólnie jest zapraszany na scenę. Nie wiem, czy pobiłeś rekord, ale pochwal się, skąd ty przyjechałeś dzisiaj tutaj na tą imprezę.
No wiesz, jest zawsze tak, że ktoś dostaje puchar za najdłuższą jazdę, ale na dwóch kółkach. No ja niestety ze względu na tą pogodę i niesprzyjające warunki, bo dzisiaj śnieg jednak padał na drodze, przyjechałem około 700 kilometrów tutaj do Wrocławia z Hamburga. Mieszkam tam w Hamburgu i tak samo jeżdżę, jak i zawsze jeździłem na motocyklach.
To czyli co, można? Można, słuchajcie, 700 kilometrów. Robert jest teraz z nami. Robert też skojarzył mi się z taką inicjatywą, przecież niedawno świętowaliśmy Dzień Niepodległości, wielkie marsze w Warszawie i nie tylko w wielu miastach. A Robert ma troszeczkę z tym coś wspólnego, ale na obczyźnie, ponieważ nie tylko był założycielem, ale też i prezydentem klubu motocyklowego, który nazywał się Polskie Bractwo Motocyklowe na Obczyźnie. Czy coś pokręciłem? Trochę mogłem.
Trochę mogłeś, nie zaszkodzi. Nazwa jest, była i zostanie Bractwo Motocyklistów Polskich na Obczyźnie. Nie chwaląc się, byłem założycielem i prezydentem tego klubu przez długie lata. Drogi się potoczyły inaczej, teraz jest inaczej.
Ale zostaję w temacie. Zorganizowałem grupę motocyklistów w Hamburgu, przeważnie też na Harley'ach i chopperach, także jeździmy sobie i tworzymy tam polonijną grupę motocyklową. Czyli zostaję w temacie. Raz motocykl, praktycznie na całe życie motocykl.
Dokładnie tak. Jedziemy cały czas z kapelusza, słuchajcie, bez żadnych cięć i kombinacji, dlatego chyba mi wybaczysz tą drobną pomyłkę, zresztą wszyscy wiemy, o co chodzi, o jaką organizację. Robert, powiedz, a co łączy ciebie z chłopakami z Elevenów? No bo jesteś tutaj też nie bez powodu.
Nie, zaczęła przygoda się z Eleven całkiem, że tak powiem, ciekawie i jakby to powiedzieć, niespodzianką, że nawiązaliśmy kontakty, chcąc przyjeżdżać na imprezy i na spotkania do Wrocławia. Tutaj też są korzenie mojej aktualnej przyjaciółki i przyjechaliśmy na jeden zlot, na jedną imprezę, spodobała nam się bardzo ta atmosfera tutaj, to przygotowanie i w ogóle zaangażowanie chłopaków z Eleven bije rekordy. Także zawsze chętnie i miło wspominam te imprezy i zawsze chętnie będę jeszcze na nie przyjeżdżał. Tak samo teraz jestem i najlepsze to, że was tu spotykam, wy tak samo doceniacie to, co tutaj robią i wydaje mi się, że szacunek wielki za to, że potrafią to środowisko różnych klubów, powtarzam, różnych klubów scalić tutaj w tym dniu dzisiejszym na tej imprezie.
Dokładnie tak, właśnie ta jedność, zjednoczenie motocyklistów w tym dniu, to chłopaki z HD-CEleven potrafią najlepiej. No i za to z całego serca im dziękujemy i dlatego tu wierni jesteśmy i będziemy i w przyszłym roku, i w latach następnych. Robert, życzę ci miłej zabawy w takim razie. Widzę, że nie przebrałeś się za Elvisa,
<laughs> Jeszcze nie, ale to może nastąpić.
ale jesteś na dobrej drodze, tam są takie panie, które mogą troszeczkę zrobić make-up, wiesz, także damy radę.
<laughs> Wieczór jest długi. <laughs>
Nie będziemy was zanudzać, idziemy zobaczyć, co dzieje się dalej, a tobie strasznie mocno dziękuję za rozmowę, za spotkanie.
Śliczne dzięki i do zobaczenia pod sceną.
I do zobaczenia, dokładnie. Do zobaczenia.
<laughs>
<laughs> Do zobaczenia.
Witajcie wszyscy słuchacze i klubowicze Inforiders. Tutaj z Wrocławia chciałbym wszystkich zaprosić na tak zwane Harley Days do Hamburga. Super impreza na kilkanaście, a może nawet już w tym roku na kilkadziesiąt tysięcy motocykli. Kto przegląda internet, wie, jest impreza bombowa. Może nie umywa się do tej, co Eleven tutaj robi w Wrocławiu, ale na pewno fajna. Przyjedźcie, zobaczcie, spotkajcie się z nami, z naszą grupą motocyklową hamburską. Pojeździmy razem i wszystkich ugościmy.